Witamy wszystkich Państwa w Międzynarodowym Dniu Tańca w Zespole Szkół z Oddziałami Integracyjnymi Białej Podlaskiej. Serdecznie witam naszych gości, którzy przybyli na nasze spotkanie, na nasze prezentacje, miejskie prezentacje tańca narodowego Polonez. Taniec polonez jest znany chyba wszystkim i wiemy, że jest naszym tańcem narodowym. Chcąc utrzymywać, utrwalać tradycje narodowe nasze i postawy patriotyczne, bo mamy takie święta, ale to nie tylko od święta, aby o tym pamiętać, kim jesteśmy, jakie mamy tradycje. Dlatego ten pomysł. Nie jest on odosobniony, nie jest jakimś ewenementem. Takie prezentacje odbywają się w całej Polsce, w różnych miastach i mniejszych miejscowościach, po to, żebyśmy się jednoczyli, żebyśmy się starali być prawdziwymi Polakami zawsze i wszędzie. I droga młodzieży, bardzo dziękuję już w tym momencie, że jesteście. To naprawdę wymaga dużo starań, dużo poświęcenia i odwagi, bo wspólnie z nami tę uroczystość, tę prezentację przygotowało Bialskie Centrum Kultury i oczywiście Urząd Miasta.
Proszę Państwa, przyszedł ten czas, ażebyśmy rzeczywiście już rozpoczęli nasze dzisiejsze prezentacje. Jak Pani Dyrektor wspomniała, pierwszy punkt naszego dzisiejszego spotkania to oczywiście prezentacje poszczególnych zespołów, które dzisiaj zaprezentują własne układy taneczne, oczywiście poloneza. Biuro Podróży Mario Presto, pan Mariusz Bortylu, poproszę o brawa. Firma Lorenco, dystrybutor profesjonalnych środków czystości, pan Grzegorz Daniluk. Firma Viking, producent najwyższej jakości okien i drzwi. Ukłony szczególne dla pana prezesa Tadeusza Konaszuka. Chcieliśmy również podziękować za wsparcie Bankowi Spółdzielczemu. I tutaj pani prezes Wasilewskiej bardzo serdecznie również.
Dziękujemy. I Zieleń Miejska również bardzo dziękujemy, bo oni nas wsparli i pomogli. No to cóż, robimy.
Jak to dzisiaj z tym polonezem, polonezem wyszło?
No może nie było, no nie wiem jak, jak wyszło, bo byłam troszkę w stresie jako organizator, ale mogę powiedzieć o swoich odczuciach, jakie miałam w momencie, kiedy na parkiecie pojawiały się kolejne zespoły. Od tych przedszkolaków do gimnazjalistów. No szkoda, bo termin nie pasował bardzo szkołom średnim, aczkolwiek myślę, że to się zmieni. Ten przekrój szkolny mieliśmy dzisiaj od przedszkola do, do starszych grup, do gimnazjalnych i naprawdę każdy zespół był inny. Nie określiliśmy, że będziemy tutaj Grand Prix dawać, pierwsze, trzecie, czwarte miejsce, bo już jak te dzieci były i chciały tańczyć i przygotowywały się tak na pewno nie krótko i tak solidnie razem z opiekunami, z dyrektorami szkół, no ta praca włożona wymagała nagrody wszystkim, dla wszystkich, bez względu na to, czy tam była jakaś pomyłka, czy nie była, czy ten krok był krótszy, czy dłuższy, to nie miało znaczenia absolutnie w tym. Najważniejsze było to, że, że te dzieciaki były i skorzystały z takiej okazji zaprezentowania się, bo te tańce się tańczy w szkołach. Mamy akademie szkolne, ale gdzieś poza y, mury szkoły no, nie było takiej okazji, żeby można było się pokazać. Pokazać, zaprezentować. Dlatego nazwaliśmy to nie zawody, tylko prezentacje. I każda drużyna dostała upominek, każda drużyna dostała pamiątkową statuetkę. Tutaj ukłon dla sponsorów, których udało nam się z, spotkać, znaleźć i przychylnych nam, także serdecznie dziękuję.
Panią dyrektor zapytam o to, które szkoły brały udział?
Y, tak, y, jak na pierwszy, pierwszy raz, bo po raz pierwszy to było organizowane, y, udział wzięło osiem zespołów.
Przedszkola.
Przedszkole, przedszkole samorządowe numer czternaście, Szkoła podstawowa numer dwa, szkoła podstawowa numer sześć, publiczne, szkoła podstawowa z Cicibora, gościnnie, bardzo się cieszymy, szkoła, gimnazjum numer dwa, gimnazjum numer trzy, gimnazjum numer cztery i gimnazjum numer sześć.
Brawo. No i,
Także gimnazja stanęły na wysokości zadania.
i też dodajmy, że ten polonez też nie przypadkowo, bo rok dwa tysiące siedemnasty to rok poloneza.
No, rok dwa tysiące siedemnasty jest szczególny. Tu się wpisało w tę konwencję kilka takich okoliczności i Ministerstwo Edukacji, no, mamy takie priorytetowe kierunki w edukacji i w wychowaniu, aby właśnie kultywować tradycje narodowościowe, aby patriotyzm upowszechniać wciąż i, i, i dawać tego, temu wyraz, nie tylko w takich okolicznościach, ale w naszej codziennej pracy. Ale ten akurat dzień był dla nas też okazją, żeby to podkreślić i w taki sposób to zrobiliśmy. No i mamy też rok, tak jak pan mówił, właśnie Poloneza, i ten dzień dwudziestego dziewiątego kwietnia jest Międzynarodowym Dniem Tańca.
A jak poszło gospodarzom?
Myślę, że bardzo dobrze. Jestem z nich bardzo dumna.
Rodzice, niektórzy nawet popłakali się. Babcie szczególnie.
<laughs> To, to mnie wzrusza tym bardziej. Bardzo jestem szczęśliwa z tego powodu, że na hasło, i myślę, że w innych szkołach jest tak samo, na takie hasło słuchajcie, zorganizujemy to lub to, w tym momencie Poloneza, zgłaszają się uczniowie, ustalamy zasady, warunki, kto będzie mógł, kto, kto nie będzie mógł. Było kilkoro takich dzieciaków, którym no, termin nie bardzo odpowiadał, bo ten długi weekend trochę nam organizacyjnie tutaj zaważył na, tej, na tym składzie osobowym, ale y, przychodzą chętnie i w takich projektach bardzo chętnie biorą udział.
Jest odzew.
Jest odzew. Nie spotkałam się, jeśli wcześniej nawet organizowaliśmy różnego rodzaju akcje, ale też i taneczne w tym, czy takie trochę nawet aktorskie, teatralne. Zawsze mamy no, komplet chętnych.
Cztery! Jeszcze raz! Trzy, cztery! Wyszło? Wyszło? Tak? Nie powtarzam. No dobra. Słuchajcie, ja jestem w szoku, yy, to co zobaczyłem. Bo...
Jak to dobrze z zawodowcami pracować. I od czoła tworzymy czwórki.